Hej, kolejny zestaw, tym razem brzuch, będziemy przeplatały. <clears throat> Dziś mamy dziesięć minut tylko brzucha. Ja sobie odpalę stoper, żebym wiedziała, co będziemy robić i zaraz Wam pokażę pierwsze ćwiczenie. Pierwsze ćwiczenie, jakie będziemy wykonywały. Hop. To kładziemy się na macie, doklejamy odcinek lędźwiowy mocno do maty, ręce szeroko na potylicę, unosimy nogi i hop, mamy skos, przeciwny łokieć, przeciwne kolano, prostując nogę. Eee, no, prostując nogę. No dobra, poczekajcie, ja sobie, opa, odpalę tylko stoper. Tu go postawię i jedziemy. Hop, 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 wydech, wydech. <clears throat> Oddychamy głęboko, napinamy brzuch, wydech, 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 wydech. Jeszcze chwilę, wydech, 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 wydech. Oddychamy, hop, wydech, wydech, wydech. Mocno, hop. Drugie ćwiczenie zaraz będzie. Na spokojnie, coś mi przerwało stoper. Dobra. U nas już minęło dawno pięćdziesiąt sekund. Hop, drugie ćwiczenie jakie będzie, to mamy hop i robimy kółeczka na dole i przyciągamy kolana do siebie. No i zaczynamy. Hop. Wydech. Wydech. Oddychaj głęboko. Pamiętaj, że łokcie możesz mieć pod pośle-, e, łokcie, Boże. Ręce pod pośladkami. Możesz unieść głowę, jeśli Ci będzie wygodniej. Wydech. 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 Dobrze. Oddychaj. Na dole kółeczko łączymy, wracamy. Hop. Wracamy. Możesz unieść głowę. Hop. Wydech. Hop. Wydech. Jeszcze chwila. Wydech. Dobrze, mocno. Ostatnie parę sekund. Hop. Wydech. Źle się położyłam do tego ćwiczenia, bo pracuję z firaną. Wydech. Dobrze. Hop. Kolejne ćwiczenie to będzie deseczka bokiem. Przechodzimy na bok. Łokieć jest pod barkiem. Proste nogi. Hop. Wyciągamy się mocno i schodzimy skręt. Hop. I wydech. Hop. I wydech. Hop. Skręć. Jeśli jest Ci za ciężko, pamiętaj, że jedno kolano może podpierać Twój tułów. Wydech.
Wydech. Wydech. Dobrze. Hop. Oddychamy. Wydech. O, już mój pies leci. Wydech. Ale my się nie bawimy, Licia. Wydech. Hop. Mocno. Wydech. Hop. Wydech. Świetnie. Huh, rozluźniamy. Uwaga. Kładziemy się na plecy. Ja już zostanę na tej stronie tym razem. I uwaga, mamy tak skos, ugięte, po skosie wyprostowana noga. Zaraz pójdziesz. I hop, dawaj. Góra, wyprost. Ugięte kolano, wyprost. Ugięte, wyprost. Ugięte, wyprost. Ugięte, wyprost. Dobrze. Ugnij. Wyprostuj i po skosie. Wydech, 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 wydech. Dobrze, mocno. Jeszcze piętnaście sekund niecałe. Hop, wydech, wydech. Świetnie. Hop, mocno. Hop. Oddychaj głęboko. Ostatni raz. Rozluźnij. Hop, przechodzimy do deski na drugiej stronie. Hop. Drugi łokieć pod bark, nogi proste i hop. I góra. Wydech. Skręć pod klatkę. Hop. Napnij mocno brzuch. Wydech. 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 Napinamy brzuch. Wydech. Pamiętaj, że jak jest za ciężko, możesz opuścić na chwilę kolano. Hop. Wydech. Wydech. Świetnie, jeszcze chwila. Oddychaj. Wydech. Ostatnie sekundy nam zostały. Wydech. Wydech. I ostatnie parę razy. Ostatni. Hop. Świetnie. Rozluźnij. Teraz, żeby troszkę rozciągnąć nasze plecy, hop, przechodzimy do deski. Sobie włożę bluzkę w spodnie. I uwaga, ręce pod e, barki. Hop. I uwaga, wypychamy, chowamy głowę i do przodu. Chowamy i do przodu. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech.
Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Ostatnie powtórzenia. Hop. Ostatni raz. I wracamy. Jeszcze dwa ćwiczenia przed nami, słuchajcie. Hop. Kładziemy się na brzuchu, ręce pod barki, uginamy nogę i przeprowadzamy. Hop. Wydech. Głowa patrzy w matę. Jest przedłużeniem odcinka lędźwiowego. Staraj się dotknąć nogą podłogi. Hop. Wydech. Dobrze. Wydech. Wydech. Jeszcze, jeszcze. Oddychaj głęboko. Napnij brzuch. Dobrze, moment. Hop, wydech. Wydech, świetnie. Wydech. Wydech. Ostatnie dziewięć sekund. Wydech. Wydech. Ostatnie dwa razy. Hop. I ostatni raz. Świetnie. Tym razem przechodzimy do podporu. Hop. Na e, dłoniach. Ręce są skierowane do przodu. Wyprostuj nogi, przyciągnij. Hop. Wydech. Wydech. Prawie się kładziemy na przedramionach. Hop. Wydech. Wydech. Dobrze. Napinamy mocno brzuch. Pamiętaj, że to nie musi być wcale bardzo szybko. Wydech. Hop. Wydech. Świetnie. Wydech. Wydech. Dobrze Ci idzie. Hop. Ostatnie sekundy. Hop. Wydech. Hop. Wydech. I luz. Rozluźniamy. O, piszcze mi piekarnik. Dobra, nic mu nie będzie. Zostajemy na barkach, na przedramionach. Napinamy mocno brzuch. Prostujemy nogi i maszerujemy. Góra, dół. Wydech. Wydech. Hop. Maszeruj, maszeruj. Hop. Już kończymy zaraz. Wydech. Hop. Wydech. Dobrze. Oddychaj głęboko. Wydech. Bo nawet się nie zorientowałam, że muzyka nam się skończyła i jest reklama, ale dobra. Trudno. Przeżyjemy. Wydech. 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 Oddychamy. Napinamy brzuch. Ostatnie sekundy. Wydech.
Wydech. Hop, góra, dół. Trzy, dwa.
Sudafed. Mądry sposób na katar alergiczny.
Rozluźnij.
Wiosenny spacer Sudafed w gazecie.
Świetnie, kładziemy się na plecach.
Wypróbuj Sudafed H A, który nie tylko odblokowuje nos w katarze alergicznym, ale i nawilża błonę śluzową dzięki aż trzem substancjom nawilżającym i A ty szybko i łatwo pozbywasz się neutralnego Sudafed H A.
Ostatnie ćwiczenie. Hop, unosimy kolana, unosimy ręce, zaokrąglamy barki, podnosimy mocno, hop i tylko pulsujemy.
Mądry sposób na katar alergiczny.
Tylko puls.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek może szkodzić zaburza Twojemu zdrowiu.
Wydech, wydech, wydech. Oddychaj głęboko, doklej odcinek lędźwiowy do maty. Wydech, wydech, wydech. Świetnie Ci idzie. Wiem, że dasz radę. Hop. Jeszcze tylko dwadzieścia sekund. Wydech, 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 wydech. Końcóweczka. Wydech, a ten piekarnik nie da żyć. dziesięć sekund nam zostało. Wydech, wydech. Cztery, trzy, dwa i luz. Hop, wyciągamy się, oddychamy, unosimy kolana, przeprowadzamy po macie. Prawa, lewa, rozluźnij trochę kręgosłup. Świetnie, jeszcze cztery, ale mam syf na dywanie, ja pierdzielę. Trzy, ostatnie dwa i hop, chwytamy pod kolanami. Dziękuję Wam bardzo, życzę udanego treningu. Do zobaczenia przy następnym. Hop.